Jak coś otwieramy, zawsze jest jakaś niespodzianka. Nie zawsze musi to być miłe, ale sam fakt otwierania wystarczy. Choć czasem trzeba uważać na to, co się otwiera. Rybna sześć. Mieszkanie babci. Albo cię tu okradną, albo poczęstują ciastem. Strych babci. Znów chciałabym się tu schować.
Witaj, pamiętniku. Jestem Hanna. Hanna? Zwykła dziewczyna z Józefowa. Dostałam cię wczoraj na moje piętnaste urodziny. Matula upiekła ciasteczka amoniakowe z cukrem i powidłami. Z rana przyjechała do nas córka młynarza, Joanna. Zabrała mnie do Górecka, do Alei Dębów. Józefów na wiosnę to miejsce najpiękniejsze na świecie. Dzisiaj zwróciłam uwagę na to, że każde z nas w domu ma inny sposób na określenie siły swego uczucia. Ja kochałam na wysokość, mama na czas, a tatko na ilość zwierząt. Tak więc mówiłam, że kocham jak stąd do podwórka, od podłogi do sufitu, jak z Józefowa do Warszawy, czy jak stąd do morza. Kochanie aż do morza było najmocniejszym sposobem kochania. Dzień dobry.
Witam.
Szukam noclegu. Znajdzie się jakiś pokój wolny?
Proszę. Ja wezmę.
Smacznego.
Mm, proszę, zapraszam. Może zje pani.
Dziękuję.
Ładne.
To żony. Ona takie cudeńka robi, a ja maluję. Taka zabawa. To kulasza. Trochę ziemniaków. Boczek i człowiek ma spokój z głodem na cały dzień.
Smaczne.
Mm. A to krężałki. Jeden dla pani, drugi dla mnie. O. Tak się u nas jada. <laughs>
Miło tu u państwa. Chyba dobrze się żyje.
Mm. Dobrze, dobrze. Udaje nam się spełniać artystycznie. Przed wejściem taką małą galeryjkę zrobiłem. Dobrze, jak czyjeś oko ucieszy. Człowiek blisko natury. Spokój. Po co gdzie jechać?
A jest tu ktoś taki, kto wszystko wie, wszystkich zna?
Ano była Dąbkowa, ale pół roku jak umarła.
Hmm.
A o co chodzi?
Szukam informacji o mojej babci. Wiem, że była tu przed wojną.
A to trzeba u proboszcza pytać.
O, a gdzie go znajdę?
Pokażę pani. Proszę wziąć rower, pojedzie pani prosto i skręci w lewo, jechać, jechać i zobaczy pani kościół modrzewiowy.
Dzień dobry.
Szczęść Boże, dziecko, szczęść Boże. Ech, nie te ręce i nie te lata. Jak do spowiedzi, to nie da rady. Dzisiaj moje przyjaciółki mnie potrzebują.
Ja chciałam tylko zapytać.
Zobacz, prawdziwe złoto. Spróbuj. A, <laughs>
Mm.
Znał ksiądz może Lilię Złotnik?
Lilię Złotnik? Nie, nie znałem. Ech, tylko Bóg zna wszystkie swoje dzieci. Ja jestem tylko jego robotnikiem. A jak one, każdego dnia buduję kościół.
Może jednak. To ona.
Nie, nie znam.
A może wie ksiądz, gdzie mogłabym szukać?
Może w urzędzie mają jakieś zapiski. Tutaj nikogo oprócz Boga i wiernych nie znajdziesz.
A którędy do urzędu?
O, tam prosto i w lewo taki zielony budynek.
Dziękuję księdzu.
A jak tam nie pomogą, to wróć. Pomodlimy się razem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szukam informacji o mojej babci.
Jak zaginęła, to na policję.
Nie, ona nie zaginęła. Ona nie żyje.
No to tym bardziej na policję.
Nie, to znaczy ona kiedyś tu żyła, mieszkała.
Aha, dobrze. Jak się nazywała?
Lilia Złotnik.
Rok urodzenia?
tysiąc dziewięćset dwudziesty.
Mhm. To może być w starym archiwum. Ale to dopiero w poniedziałek.
Aha.
Ale proszę się nie martwić. W poniedziałek na pewno wszystko się wyjaśni.
Dobrze, dziękuję.
Mogę?
Jasne.
Tak. O. Gotowe.
Dzięki.
Nie ma sprawy. Tomek.
An...
Przepraszam.
Anka. Co to, plener malarski?
O, już piąty rok tutaj przyjeżdżamy.
I co, ciągle jest co malować?
No zawsze jest coś ciekawego. A czasami trafi się coś wyjątkowego. Nie jesteś stąd.
Nie.
Ja też nie. Ale chciałbym tu zamieszkać. Pewnie to banalne, staromodne. Ale czuję tu spokój. I chyba szczęście.
Może i ja poczuję.
Właśnie, a co tutaj robisz?
Szukam szczęścia.
O, dziękuję. Kto to?
Moja babcia.
Ładna.
Mhm.
Rzeźbiarka.
Nie, dlaczego?
No to chałupa rzeźbiarza, to myślałem, że sama dłubie.
Nie, nie żyje. Ale zaraz, znasz to miejsce?
No pewnie. Chodź, pokażę ci. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Panie Pastuszek, sprawa jest.
No, mam tu taką jedną, co już miesiąc dłubie.
Dziewczyna babci szuka.
U mnie? U mnie sam kamień. A kamień potrzebuje cierpliwości, spokoju. Słyszysz? Tak mówi kamień cały. Jak jest pęknięty, to milknie. Jak się śpieszysz albo coś ci na sercu leży, to na kamieniu widać. Dlatego trzeba spokojnie, pomału.
Pan spojrzy.
Czekaj, czekaj. Hmm. O. Ojca zawsze w warsztacie wisiało. Matkę to trochę złościło, ale chować nie, nie pozwolił. Jak raz zapytałem, to tylko milczał i głową kręcił. O, a tutaj ja przy rzeźbach w pracowni ojca w warsztacie, tutaj ja. <laughs> A tutaj na rybach mały bajtek byłem.
O tej kobiecie wie pan coś więcej?
No, może to jakaś tragiczna miłość. Wojna była, wiadomo. A po wojnie to ojciec wiele grobów wykuwał.
Panie Pastuszek, ale o tej kobiecie.
I Niemcom...
Coś pan więcej wie?
Ale jeden to bardzo lubił, nawet lilię posadził. No, Żyd, bo to nie nasze litery.
A daleko ten grób?
No, tu.
Chcesz? Zaprowadzę cię. Panie Pastuszek, dziękujemy bardzo. Wpadnę jutro, to pogadamy.
Aha.
Dziękujemy, panie pastuszku.
Dziękuję, do widzenia.
Aha, no. No.
O, to chyba ten.
Wiesz, co tutaj jest napisane?
Hanna Goldman. Tak, Goldman. Ania, co się stało?
Goldman. To znaczy złotnik. Moja babcia nazywała się Lilia Złotnik. Boże, tamten mężczyzna myślał, że ona umarła. Oszukała go, ona nas wszystkich oszukała.
Ania, ja wiem, no to może być dla ciebie trudne, ale... No zobacz, jaka piękna historia. No poza tym to nie jej wina, takie były czasy. My tego nie zrozumiemy.
Tak, no, ale dla mnie była po prostu babcią z cukierkami. Tak naprawdę jej nie znałam.
Teraz ją poznałaś. No, odkryłaś coś wspaniałego, no przecież to... To piękne wiedzieć, kim się jest.
Tym razem zapytałam o nazwisko Goldman. Urzędnik zdziwił się, ale przyniósł księgę rejestrową. Dowiedziałam się, że babcia mieszkała tu wraz z rodziną przez około dziewiętnaście lat. Jej ojciec handlował końmi, a matka była krawcową. Wojna zniszczyła wszystko. Została tylko ona. I jeszcze został dom. Ruina. Ale teraz chyba należy do mnie.